Dziś Ukraina obchodzi święto flagi, jutro Dzień Niepodległości. Na zaproszenie Wołodymyra Zełenskiego do Kijowa pojechał dziś Andrzej Duda. Przekazał wyrazy wsparcia dla walczącej Ukrainy. Były rozmowy o sprawach militarnych, gospodarczych i humanitarnych. A więcej szczegółów tej wizyty teraz na żywo z Kijowa od Andrzeja Zauchy. Andrzeju?
W czasie rozmów dwustronnych jednym z najważniejszych tematów była kwestia dalszego wspierania Ukrainy, kwestii pomocy militarnej, czyli mówiąc wprost dostaw broni. Ale na konferencji prasowej nie podano żadnego szczegółów, bo jak powiedział prezydent Wołodymyr Zełenski, te kwestie wymagają ciszy. Jednak dodał, że ma nadzieję, że efekty tej ciszy już wkrótce poczuje wróg na froncie. Według moich informacji Kijów starał się o to, żeby prezydent Duda przyjechał do Ukrainy właśnie w tym czasie, kiedy Ukraina obchodzi swoje dwa najważniejsze święta państwowe, Dzień Flagi, Dzień Niepodległości, żeby jeszcze bardziej podkreślić wielką wdzięczność Ukraińców dla Polski i Polaków.
Wierzę w to głęboko, że Ukraina nie tylko się obroni, ale wierzę w to głęboko, że Ukraina zwycięży, że Ukraina odzyska całość swoich ziem dzisiaj okupowanych przez Rosję, że Ukraina odbuduje się i także dzięki polskiemu wsparciu.
Я дякую тобі, що ти сьогодні тут, що ти з нами зараз, в день нашого свята, в день нашого прапора, напередодні нашого найбільшого свята для України.
Dziękuję Ci, Andrzeju, za to, że jesteś tutaj razem z nami, dzisiaj w dniu naszej flagi, w dniu, który jest bardzo ważny dla niepodległości Ukrainy. Ważne jest to, że jesteśmy przyjaciółmi i że jesteśmy razem w tak symbolicznym dniu.
I jeszcze jeden gest wdzięczności. Ukraińcy chcą stworzyć Aleję Odwagi. Będą to takie metalowe płyty z nazwiskami najważniejszych światowych przywódców, którzy odważnie pomagają Ukrainie w jej wojnie z Rosją. Będą to płyty wbetonowane w plac przed parlamentem i dzisiaj pojawiła się pierwsza taka płyta z nazwiskiem polskiego prezydenta.
Na żywo dla faktów z Kijowa Andrzej Zaucha. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia.